Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start, cztery prawy, osiemdziesiąt, cztery prawy, czterdzieści, trzy prawy, późno syf, czterdzieści, piano, dwa lewy późno, trzydzieści, cztery lewy krótki, osiemdziesiąt, cztery prawy krótki zostań, dwadzieścia, dwa lewy otwiera, dziesięć, trzy prawy śladem, dwadzieścia, maks prawy, pięćdziesiąt, pięć prawy krótki, dwieście, dwa prawy wąsko, do maks lewy przytnij, sto dwadzieścia, maks lewy, trzydzieści, pięćdziesiąt po łuku, dziesięć, cztery lewy krótki do pięć prawy długi, czterdzieści, maks prawy, sto pięćdziesiąt, sześć lewy osiemdziesiąt, sześć prawy krótki odciąża, sto, dwa lewy późno, sto dwadzieścia, cztery prawy, sto pięćdziesiąt, maks prawy zostań, czterdzieści cztery lewy krótki zostań, do trzy prawy późno, do sześć lewy krótki, pięćdziesiąt, sześć prawy krótki późno, czterdzieści sześć lewy zamyka, do cztery długi, sześćdziesiąt, pięć prawy, osiemdziesiąt, pięć lewy krótki, osiemdziesiąt po łuku, czterdzieści, cztery lewy krótki, pięćdziesiąt, pięć lewy krótki otwiera, czterdzieści, cztery prawy, osiemdziesiąt, maks lewy dwieście, maks lewy długi osiemdziesiąt i dwa prawy pięćdziesiąt, dwa lewy późno, osiemdziesiąt, pięć prawy krótki do maks lewy, osiemdziesiąt, jeden prawy otwiera, koniec tnij, sto, Od szczytu sto. Max lewy. sześćdziesiąt. cztery prawy krótki. trzydzieści. Syf cztery lewy hamuj do dwa lewy. sto pięćdziesiąt. pięć lewy. pięćdziesiąt. sześć prawy krótki. dwieście pięćdziesiąt. Max lewy. osiemdziesiąt. pięć prawy krótki do max lewy. sto pięćdziesiąt. dwa lewy późno do max prawy. sto dwadzieścia. Lewy zostań do cztery prawy. sto. cztery prawy otwiera. trzysta. I zalotną sto jeszcze. Jeszcze, jeszcze jedziemy. Dziękuję.